Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie w sobotnie popołudnie, bo zanim ten film się doda, to pewno będzie już sobotnie popołudnie. Kurde, no co mi tu cieknie? Trzeba było końcówkę kupić inną. Zgłaszacie się do mnie z różnymi problemami, między innymi z takimi problemami e, po prostu na przykład z problemami uzębienia. E, no i z tego względu, że wiecie, rolnictwo ostatnio, jeżeli chodzi o hodowlę, jest troszeczkę gorzej <laughs> opłacalne, ale e, no, no, miejmy nadzieję, że to wszystko wróci do normy. E, z tego względu e, postanowiłem troszeczkę zmienić profil swojej działalności na stomatologię, bo e, tam nie wiem, czy wiecie, może ktoś tam lukał, nie lukał, wcześniej prowadziłem serwis tam e, narciarsko-snowboardowy, no ale z tego względu, że koronawirus, no to byłem zmuszony zawiesić na czas nieokreślony swoją działalność, ale już mam pomysł na kolejny biznes, e, także mam tutaj przyrząd do czyszczenia uzębienia. Także jakby ktoś chciał e, zdjąć kamień z zębów, czy ogólnie no wybielanie też możemy zrobić. Wybielanie też możemy zrobić, będziemy <laughs> malowali akrylem. Oczywiście w takich rękawiczkach będę tutaj moich pacjentów obsługiwał i przyjmował. No, no i no co, do otwarcia tutaj zostaje no w zasadzie tylko załatwienie. Nie, leć mi tutaj. Do, za, do po prostu otwarcia tutaj tej działalności, do wpisania, co to było, P K D czy P K W I U? Chyba P K W I U, nie, już nie ten, nie, nieważne. E, po prostu do, <laughs> zostało mi tylko do załatwienia trochę papierologii i, i będziemy, będziemy mogli z ząbkami tutaj jechać. Myślę, że myślę, że będziecie zadowoleni z tych usług. No i oczywiście mam nadzieję, że pierwsi klienci, no to będą klienci z mojego kanału, prawda? Co mogę powiedzieć? No tutaj oczywiście, jeżeli chodzi o te czyściwo do zębów, no musiałem je tutaj troszeczkę, bo to chyba ocynk był, takich obrotów <laughs> dostało, że musiałem je lekko heftnąć, ale absolutnie nie przeszkadza to tutaj w oczyszczaniu. Powiem wam, sto złotych chyba. Świetny, świetna rzecz w ogóle. Nie wiem, ile wytrzyma, no bo dopiero w sumie drugi dzień, tam dzisiaj tak lepiej. Gdzieś tam podejrzałem właśnie, pozdrawiam, u Lucjana, kanał Topi Drut, tylko że on miał chyba w takim filmiku tą na dziewięćdziesiąt stopni. No w każdym razie jeszcze te frezy muszę sobie, w, frezy do metalu chyba wolframowe, yy, pyknąć. No, no i tyle, no nie było możliwości tutaj z tymi szczotkami, a tak w tych wszystkich rogach, narożnikach fajnie się tutaj, kurde, tym doczyści. I obroty, jak widzieliście, ma konkretne. No jak się dodadzą filmy, to będą filmy. No, no i tyle.
Dobrej tej. To chyba, kurde, będzie brudne. Dobrej soboty. Trzymaj to się.